W Łodzi najkorzystniej ubezpieczysz swoje auto w multiagencji CUK Ubezpieczenia. Odwiedź jeden z naszych oddziałów na ulicy Piotrkowskiej 193 lub na ulicy Tatrzańskiej 111 oraz na Wojska Polskiego 70A. Bezpłatnie porównamy dla Ciebie ofertę 30 towarzystw i wybierzemy najtańszą. Dzięki temu możesz zaoszczędzić nawet kilkaset złotych. Interesuje Cię dobre autokasko? Nasi doradcy podpowiedzą, z jakiego wariantu warto skorzystać i jaką opcję ubezpieczenia wybrać. Polisę będziesz mógł wykupić od razu na miejscu. Porównanie cen jest całkowicie bezpłatne, a same ubezpieczenie kosztuje tyle samo, co kupowane bezpośrednio u ubezpieczycieli. U nas zaoszczędzisz nie tylko czas, ale co najważniejsze, również i pieniądze. Biura CUK Ubezpieczenia w Łodzi otwarte są w dogodnych godzinach. Od poniedziałku do piątku, od 9 do 18 oraz w soboty od 10 do 13. Zapraszamy.